Siema. Poznajecie te gry. Kiedy lat temu nagrywałem live'a. I te live'a powrót tej gry. Ale pewnej wersji. <laughs> Dobra, gramy Arstotzka. Nowy dzień. I zaraz powiem jedną rzecz. Mają być cicho, dobra? Ja nagrywam, okej? No dziękuję. No. Gratulacje! Zostałeś wylosowany w październikowej loterii zakłodowanego. Chujniaci jebać wszystko. W celu nie tego. Ja właśnie nie lubię czytać. Ale mam dodatkowo katar. <clears throat> Udawanie, że przed punkty obrony w tej granicy w tym celu. Aha, tu to punkt granicy. Zajebiście. Wasz wszystkich rodziny, wszystkiego graczy w tego. Nie żyje Arstotzka. Jo, kliknijmy. Gazeta. Naraczenie otwarcie przejście granicy w Grac i Wusa. A nie, a co ja powiedziałem? Widzicie go. No. I raz następny gra. I to jest wszystko. Dobra, to wy, pytanie jeszcze jedna rzecz. Czemu nagrywam teraz Arstotzka? Wymaga tylko obywateli Arstotzki. Okej, to rozumiem. Obywatel Arstotzka. No to rozumiem. Dobra, to mogę wyłączyć. Ja muszę teraz sobie się tak. Jak to... <clears throat> Jak wygląda gra Arstotzka? Jutro Dzień Kobiet wyjdzie gra, nazywa się Policeman. Policeman to tak samo zasada, ale gra 3D i to jest samochodowe. Ania, ja co ja powiedziałem? No. Zagraj sobie i dobra. No. Dwa. Tu mam wszystko, nie, jak to powiedzieć. Mamy tak. Widzicie Policeman, że to można nie, że tak samo zasada, że Arstotzki popióry tylko, ale samochodowe może. Ale tu można nie punkt graniczny, ale to może ludzi. Te kolejka nigdy, nigdy i ta jest tak chuj długa i czekają ludzie, kiedy idzie. I pierwszy dzień jest fajnie zarobić i to wołam wszystkiego. Ja szukałem sobie tak, o.
To Arstotzka, jebać, wszystkie tu, to git. A tak, jeszcze zrobię jedna rzecz. Nie. Nie to, nie to, nie to, nie to, czekajcie. Punkt mapy, Arstotzki i to mi chodziło, dobra. Następny. <clears throat> Gra jest prosta, papiury, szukania. O, tu już Inter nie, dara, do widzenia. Następna osoba. Mnie chuj interesuje. Następna, proszę, ciule. 2, 1, ten chory. No serio, ale chuj. No bo dobry kurde tej gry. <coughs> Bardzo dobry. Dobra. Pokażę się. A i to jest chodzi, że punkt graniczny zły pomysł otworzyć. No to by jest teraz dzieje się jak masakra. To wygląda dziadek. Mężczystwo. O, faktycznie, dobra. Dobra. Następna osoba. Szósta. Tak samo. Ja. Dobra. Nie, że Arstotzka, no i dobrze, kurwa. Prijatel lisu, dawaj jemy. Dawaj następna osoba. Te chujowo, wypierdalaj stąd. Jutro idziecie. Ale cieki. Dobra, następna. Łysa pała. Parę minut? O ja, faktycznie jest, dobra. To zgadzimy się i do widzenia. Następna osoba. Ile? 9 osób. Wow, sporo osób. Ty ciulu, nie idziemy już. To i narodów. Papiury wszystkiego. A. A tu nie ma <laughs> tego. To są skróty klawiszowe, aby na przykład używać. Może następny dzień, ale... Ciule, wypierdalaj. Chociaż pierdalać zegar jak głupi. Widzisz, że... Aha, no tak. Arstotzka? Nie. Jep.
No nie, <laughs> serio wyjeboli. Dobra. To ja wiem, odcinek jest prosty i ja chyba zrobię dwa odcinki chyba. <laughs> Tak. Tak lubię. <clears throat> Konto wróciło. To ta wszystkie to można tego. Dobra. Okej, rozumiem. 24 listopad. Rok 2000. A tam był o Askierze. O, to przed Ostrowski. Godziny daty i sprawdziłem, dobra. Aha, to jeszcze skarb, dobra, to wszystko. No to, tutaj jest tak samo. Kobieta. Taty pasuje, wszystko pasuje. Ja się tylko sprawdził kartę, bo to jest co? Republika Republikański, Republikański, pasuje, pasuje. Dobra, witamy do kraju. Wypierdalaj. Chodzimy gonisz. Dobra. A, to mogę tak zrobić. Tyk. Kobieta, mężczyzna. I to jest też aryjski, mapa. Aryjski, arameński, arameński. Ja zgadza się, pasuje. 11, 12, 11. Tak, tak, zgadza się, dobra. Dobra, dobra, dobra. Ja źle, kurwa, podnieśmy. Nie, dobrze miała. Tata, płat, no. Szwele. Co to ty jesteś, chuju? Niepasujący. No właśnie. No to ja, no to. No sorry, ale wypierdalasz stąd. Następna osoba. Czyli jedna z osoby muszę zrobić dzisiaj. Kurwo mać. Aż to. Nie, skąd pasuje, ale ta też pasuje, dobra. Mysza dobiegowa. Śle. Dobra. No. Kurwa. <clears throat> Cztery osoby, jeżeli więcej. Dobra, to jest już kurwa jakaś tu było. Oryginalni. Jo, pasuje. Tata tu pasuje, to mężczyzna tego. Tata tak pytania. Tak pasuje, dobra. Ja tak sprawię tak szczerze, to wszystko pasuje, ale. Następna osoba. <clears throat> No kurwa, bulwa zawsze bije, kurwa. No to fajnie robicie, fajnie robicie. Dziwka. Pamiętacie, tak jak dziwka jest, no i zawsze jest czysta. <laughs> To właśnie. To jest znaczek, to jest... No taki biedny jest. No właśnie już kurwa. O, już tu. Kurwa, i nożymy to mogę dać. Aaaa. Kurwa, zawsze te ciule to muszą atakować. <clears throat> No i zaczyna się moja ulubiona. Twarzy Pawelowi. Pawlów. Ja. Dobra, ogrzewanie. Ogrzewania. Leki syna, 5 zł. Syn jest chory. No to podatkowo. Nie wierzę. Dobra, ja nagrywam już taranie. A, nagrywam. A, 9 sekund, kurwa. Jedziemy następny noc. To jest krótki odcinek zrobimy. A, to więc odcinek zrobimy. <laughs> Dobra. Ruchu na granicy. Wszystkie muszą mieć wizy na tego wszystkiego. Okej. <clears throat> Okay. Punktu wszystkiego. Dobra. To muszę być teraz telewizja. Wszystkie muszę mieć staranie. Kill jest wolny ten. Coś innego, dobra, rozumiem. To jest taka opcja i to jest opcja celu murzynę, bo tak to. <clears throat> Ja gadam nosa tak szczerze, ale to chory. Znowu! <clears throat> No właśnie. Tak znane gry, no to proste, dobra. Następna robimy. Ale waga masz zajebista wiza, pokaż mi tu. 11, 11 pasuje. 80, 20, dobra, to pasuje ci. No, kobieta tego Jasne, sprawdź mapy, kurwa. Ja przy tych kurwa Gremes i... Ja, sobie, dobra. A to tak samo. Ja, dobra. Witamy w układzie. Aha, to jest tak, pokażę co to jest i... Następna osoba. Ale tego ciulstwa nie lubię rzecz, to nie... A panie, kamoż tej kwit.
O, mam, dobra. Nie, no, tego pasuje, także tego. Walia! Kiedy jest Wali? Widzisz, Karinka Konko. Karinka Konko Walia. Faktycznie, dobra. Dobra, wypierdalaj stąd. Kurwa, to uwaga moja, ja pierdolę. Ja. Dobra, następna cywka. Cywka jest wolna. <laughs> Ja tego cywki nie oglądam. Zapamiętajcie, dziwki są wolne, to są czyste dziwki, to raczej nie oglądacie. Nie sprawdzicie, okej. I panie, waż nie pasuje. Taka to masz, jak macie, jak to no. No, wypierdalasz stąd. O kuźwa. Tu pasuje. A to dzieci, dobra. 11, 12, 13, kurwa, to się pasuje. Chciałem skakać tu. No, był czysty. Dobrze życiowa. Jezu, ale morda, ja pierdolę. No to kurwa nie. Zmisy, Roxa. Ja, dobra. Dobra, to będzie tata 20. Dziękuję, do widzenia. No właśnie, no to taki skadności to nie lubią. Następna poproszę ciulów. Dzień dobry, dobry. Jeden dobry. To był skit. Masę sushi, osoba. Ty jesteś kobietą? Kiedy? A, faktycznie. Dobra. To jest, faktycznie jest kobietą, dobra, wypierdalaj się. Paszport nie wyglądałem. Tak? Tata paszportu. No właśnie. <clears throat> Paszport, Darka, proszę to kupa. Synek, a masz paszport. Dziadku, no nie, dziadek. Dziadek jest zajebisty.
<laughs> Niepotrzebny paszport. Powróć tego, dobra, dziadek, powróć paszportem. Dziadek jest fajny. Zapamiętajcie, dziadek jest fajny i tego. Dobra, to jest paszport, 11, 12. Ja. Mhm. Kaja kobieta to jest Igar, Igar, Izgar, Igar, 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 tu jest Igar. I Homer, Homerski, tu też zgadza się, wszystko zgadza się, dobra. Wypierdalaj stąd, babo. Dobra. No ale... Panie! Nie, nie to, to. Proszę. Dobra, to pasuje. To, dobra, pasuje, taki, do wzięcia, do wzięcia. Dzień dobry, dzień dobry. Dobra, teraz tak. Myślałem, że kurwa te ciulfo zapomniałem. Republik mapa, Republika. I tego ciulfo nie ma! No, ale papiery, wypierdalaj. 12 osoba! I zajebiście. I to jest dobry koniec odcinku, hihi. <clears throat> I... Panie, co to jest? Kurwa. Kurwa, klikam ja myszę jak głupi. Następna osoba. No i już je mamy. <laughs> 13 osoba, nice. Oj, dobra. Astrocka. To ja mogę sobie na spokojnie oglądać. Astrocka. To jest chociaż... A, paszport. Dobra, oglądałem. Coś mi zaśmierdziało. Dobra, mamy to. Mamy to! <clears throat> I tej dobre odcinek zakończyć. No już ile to? 85 zł. Jasna z dolarów. Dobra, ja chyba skończę odcinek. Ile godzin jest to nagrywane? A 17 minut. To i dobra godzina, to 20 minut nagrywanie będzie gitara. Dobra, <clears throat> to jest odcinek pierwszy. Mówi radziecki Paweł Opi. Ja, Astrocki. Nie wiem, jak do awatara zrobię taki fajne miniaturki. <laughs> Dobra. Mówię ja Opi, na razie komentujcie, subskrybujcie, na razie, papaj.